No witam, hej, hej. No i niestety mamy jak mamy. Będzie tylko krótka notka, informacja, że podmianka się odbyła, przycinka się odbyła, małe przesadzanie niektórych roślin się odbyło. Trawka jedna wylądowała tu, stąd zabrana była. Eee, Pogestemona troszeczkę przerzedziłem i połowę wyrzuciłem, bo to co się, to co poobcinałem tak od wierzchołków, to w zasadzie się nic z tym nie zrobiło, nie ruszyło. No to takie ucięte yy, stożki, nazwijmy to w cudzysłowie, no to nie mam zamiaru ich trzymać, poszły do kosza. Tutaj te yy, chyba pogostemon, jak dobrze, już zapomniałem jaki, ale jest yy, też przerzedzony. Zostały tylko dwie łodyżki, wszystko wyrzuciłem, to co tam rosło i tutaj z bokowca na całej tej ścianie. No jeszcze mi gąbka do wymiany została. No tutaj wtedy chwaliłem się, jak ładnie mi tutaj zaczęła się aromatika wybarwiać. To właśnie chyba zaleta już tego podłoża albo mikro, które tak zacząłem troszeczkę odważniej podawać, ale trochę się boję, bo już czułem takie na szybie, e, jakby to powiedzieć, chropowatości delikatne, szorstkości. Jakiś, czy to nie za dużo mikro czasami? Właśnie. Będę musiał tak przyobserwować. No i jeszcze właśnie sobie przypomniałem, chciałem odpauzować, że muszę tą roślinkę, co się zaczęła ładnie wybarwiać, przyciąć i ona tutaj też jest. Przyciąć i ładnie usadzić. No i ja odpauzuję, a tu mi znowu telefon zrobił mnie kurde w konia i tylko anuluj albo ok, wyłącz wszystkie aplikacje w tle, mi krzyknął. Zrobiłem anuluj i oczywiście nic się nie zapisało. Oj, normalnie idzie się zdenerwować. No dobra, pauzuję, może jeszcze coś nagram. A, tutaj już mi się kończy. To resztkę wody tylko doleję. To już końcóweczka. A reszta to już się doleje z osmozy. Dużo już tego nie ma, bo gdzieś, gdzieś do, o, do górnej części tego logo mi brakuje już tylko wody. To już niedużo. No dobra. Będzie króciutko tym razem, niestety. Albo może istety. Pobadamy. Może krótsze się bardziej będą oglądały filmiki. <laughs> No w sumie za długie to też mogą być nudne, ciągle o tym samym. Dobra. Tu mamy koniec. Tutaj się dużo widzę nazbierało śmieci, trzeba je zabrać. O. Okej. Mniej potem będzie odławiania.
No i dobra. Później się resztę doczyści. I tutaj spróbujemy znaleźć jej lepsze miejsce, żeby łatwiej jej było światła łapać. To jeszcze tu kawałeczek. Uszczkniemy na równo. Najgorsze jest to, że ja tam w tle nic nie miałem w tym telefonie włączone. <laughs> A telefon mi takiego zrobił znowu numera, no. Ach, nie wiem, co o tym myśleć. O, te połączymy z tymi. Tutaj zrobi się taka większa, nie chcę powiedzieć kubka, ale już powiedziałem w zasadzie to. To niech będzie, że to większa kubka. Trochę przesuniemy, żeby tu nie przysłaniały. O, niech to sobie, a może jeszcze te skrócimy. Trochę przydługie. Tu powinny mieć wystarczającą ilość światła. Miejmy nadzieję, że się przyjmą. A tutaj też jeszcze są resztki, jeszcze zielona, niewybarwiona. Poplątała się tutaj z inną rośliną. Ale skoro jej dużo nie mamy, to postaramy się ją zagospodarować jednak. Szkoda ją wyrzucać, mimo że taka słabowita, no ale liczmy na to, że się wzmocni. O. Widać tu zielona, a tu już wybarwiona.
Ok. Wody już jest na tyle, że gąbkę można podmieniać. Tym razem już wyłączyłem. Będę łączył, żeby mi na pauzie to nie znowu nie zrobiło jakiegoś kuku ten telefon. O, wychodź tu. No, nie chcę, żeby mi tam krewetki jakieś wciągnęło, bo nie zabezpieczyłem, a tu mi rurka została. W środku jest. Tam trawy zassało, to one może będą chroniły, nikt tam nie wlezie. Dobra. Jest. Udało się i po bólu, i bez zapowietrzenia. Ok, filtr. To najważniejsze. Znowu trochę syfku. Tutaj mamy. To go zbierzemy. Ok. O, tam pełno w narożniku. Zawsze się to upcha i nazbiera tam, gdzie nie ma dostępu, nie? To jest najgorsze. A potem se gnije. No najgorsze jest to, że nikt cholera live'a nie robi dzisiaj. I człowiek tak musi bez towarzystwa tą podmiankę sobie robić, no. To się nie godzi. Powiedziałbym, to nieuczciwe. Trzeba ukarać winnych za to, że nie ma dzisiaj live'a. No, wody już jest prawie do pełna. Można filtr mocniej odkręcić.
Coś to nierówno one tutaj widzę. O, teraz są równo. Tu ciągle muszę coś wymyśleć, bo mi spada, zsuwa się. I ten drut tutaj nie spełnia roli. Ale to tylko jak grzebie, jak gmeram przy deszczownicy, bo tak to się trzyma. Nie jest, nie jest źle, nie ma tragedii. A, szyby muszę przetrzeć. Oho, ho. Yy, czym tu przetrzeć? Gdzie to jest? Muszę poszukać gąbki. No, ciekaw jestem, czy poczuję tą szorstkość, czy nie poczuję na szybach. No, le-, lekko, delikatnie. Ale jeszcze nie ma jakiejś tragedii. Zobaczymy tu na środku, gdzie więcej. No, tu już lekko czuć. No, tu szorstko jest. Nie od piasku, nie. O. Tutaj to chyba wezmę. Czym tutaj to zrobić? No, wszystkie blachy do szorowania pozdejmowałem z tych wynalazków, bo też tylko filcem czyściłem. To później sobie to najwyżej założę i dotrę. A tak tylko profilaktycznie sobie przetrę tą całą szybę. No to jeszcze sobie dolejemy witamin, witaminy i uzdatniaczy. Dzisiaj już nie będę nawoził. To było ile? pięć na sto, czyli muszę dać dziesięć na dwieście. Jutro sobie pomierzę już na spokojnie, bo dzisiaj mi się nie chce. Jeszcze mi piwko zostało do wypicia. Już mi się nie chce. Ale nawozy N P K sobie jutro pomierzę. Zobaczę, jak to po podmiance. dziesięć.
Uzdatniacz dodany. No i teraz nie będę dodawał, póki jeszcze świeci. Na wieczór jeszcze sobie zostawię, żeby nie zapomnieć. Na wierzchu mikro sobie dodam. A resztę jutro. A, jeszcze bakterie przecież. Bakterie, najważniejsza rzecz to bakterie. Kto nie daje bakterii, ręka w górę. A jak nie podnosić, bo poobcinam. <laughs> Jak ktoś nie dodaje, to jest kiepski akwarysta. O, śmierdziuszek. Seachem Stability. Aquaforest Life Essence. I ostatnio nowy zakupiłem Gravel Cleaner Microbelifta Substrate Cleaner. Czyli to są takie bakterie, które niby mają czyścić detytrus z, z podłoża. A, mówię, poeksperymentuję. Co prawda ja tego detytrusu u siebie za bardzo nie widzę. Kurde, nie pamiętam, ile tego trzeba lać. Pauza. Tu już wiem, dziesięć mililitrów na dwieście litrów. No to tak mniej więcej u mnie. O, też takie czarno, brudne. Dziwnie śmierdzi. Ja nie wiem, czy to nie jest podobne do... Muszę powąchać jedno. Nie radzę wąchać. Drugie. Nie, przy tym to to w ogóle nie śmierdzi. Ten special blend. To w ogóle nie śmierdzi. Ok. To teraz tego śmierdziucha jeszcze powącham po nalaniu. Tych to już symbolicznie. Zawsze mniej niż... No nie, to mi w ogóle nie śmierdzi. Chociaż wiem, że z niektórych butelek waliło nieźle, ale z tej butelki jakoś akurat, z tej małej, świeżej, to widać takie jest dosyć jasne, przezroczyste. Nieraz są ciemniejsze. No ale wiadomo, co partia to nie musi być identyczna. Z sachem troszeczkę też. Po prostu po odrobinę, po trochu każdego. I z, z Seachem Stability. No i na dzisiaj starczy. Niedużo, troszeczkę.
Uuu, pełno, muszę wyłączyć, wyłączyć. A tam leci. A ja tu zajęty, a tu już jest ponad, ponad ten. A to leci i leci. Wyłączę mi z pilota, bo coś mi ostatnio wyłączanie z pilota nie działa. Nie, muszę iść wyłączyć ręcznie. Dobra, wyłączone. O, by mi się przelało. A jak myłem szyby, to wyjąłem czujkę przelewową. No i to tak potem człowiek może się zgapić. Niby zabezpieczenia ma, a one są, ale poza akwarium, nie? Masakra. No, pół centymetra. Może więcej, może osiem milimetrów. No, szaleństwo. No dobra. Mineralizację jeszcze dzisiaj może podam, bo to tak czy owak się należy. A magnez, to już jak zbadam jutro, na ile mi się zmineralizowało teraz, to sam magnez dodam, troszeczkę chcę podnosić ten magnez, dodam więcej. A gdzie jest ta mineralizacja moja? Tu. No bo u mnie w zasadzie go jest mało, pięć, sześć tego magnezu. No ja tak bym chciał go trzymać gdzieś na dziesięć. Podobno to niby tak jest optymalnie. Nie znam się, nie wiem. Ale magnezu można tyle dolewać. Jakoś tak, zaraz, zaraz powiem, bo dziś mam notatkę. Aha, już mam. Trzeba tak stosunki N P K dobrać, żeby suma potasu i magnezu nie przekraczała osiemdziesięciu procent wapnia. O, czyli magnezu mogę sobie dodać troszeczkę więcej. Podnieść trochę ten potas i magnezu wtedy więcej, ale tak, żeby magnez i potas yy, sumarycznie nie przekraczało wartości, zawartości wapnia w zbiorniku. Czy to zadziała? Coś na lepiej? Nie wiem. Niby tak zaleca się. Zobaczymy. No dobra, bakterie już są w lodówce, światło można przygasić.
No i to zrobię jako wstawkę przed końcóweczką, bo tam jeszcze do tego potem dolepię kawałeczek, co już myślałem, że będzie końcówką troszkę wcześniej nagrywając. Także tu się nie żegnam, bo pożegnanie będzie za chwilę, jak już się woda wyklaruje. No, ale muszę przyznać, że jak już to podłoże z powrotem wleciało pod piach, to aktywne, to już mniej yy, pogestemon gubi igiełek, mniej liści się odrywa, te rośliny są, o, widać bardzo tu wyraźnie, można sobie przy, yy, przed włożeniem podłoża zobaczyć, jakie miałem łyse doły na tej Ludwigi. Trochę tylko liści było od połowy do góry, wszystko od dołu było łyse, a tu widzimy piękne liści czerwoniutkie i gęste na samym dole nawet. Także to podłoże jednak swoje robi. Tylko ta jeszcze Staurogyne repens, jeszcze nie, po, nie mogę pozbyć się tych żółtych nalotów takich delikatnych. Nie wiem, czy tu będzie widać przyciemnie, bo tu za bardzo rozjaśnione. No widać ona taka, takie biało, biało-żółte ma takie troszeczkę jeszcze, o, jeszcze czegoś jej brakuje. Nie wiem, czy to fosforu za mało, czy, czy azotu. Nie no, azotu to tutaj jest dosyć sporo. Nawet ostatnio było bardzo dużo i musiałem potasu do, dorównywać do azotu, bo azotu było dwadzieścia, a potasu było dziesięć. <laughs> Musiałem potasu dolewać. No dobra, co tutaj? Jeszcze troszeczkę musi się dolać. No, lampę chyba mogę już odłożyć na swoje miejsce. O, zapaliła mi się. Teraz powinna przejmować pomału światełko wieczorem. Aha, bo ja teraz dałem na manuala, żeby mi nie przygasał, bo późno się za tą podmiankę wziąłem. Chchiros, żeby mi nie przygasał, no to on teraz po prostu nie będzie się ściemniał, tylko świeci stałym światłem. Yy, czy ja coś tu chciałem jeszcze dopowiedzieć? Muszę się zastanowić. O, zdjąłem telefon, ale gorący, skubany, grzeje się. Nic im nie sypnąłem, ale one myślą, że coś dostaną, ale i się tak nazbierało ich tutaj. Chciałem tak pokazać, ile tego jest. Co prawda tam jeszcze pełno po zbiorniku wszystkiego pływa, ale ślimaków też, jak widać. Ciągle zatrzęsienie. Kurde, no nie wiem, teraz na filmiku jeden z kolegów, Adam, mówił, że mu te Z jeden nic nie pomogło i mam dylemat, czy kupować.
Na te ślimaki. Mi Femanga nie pomogła, a nawet zakwit mi się zrobił, bo bakterii mi trochę za dużo wybiło, i, ale to na szczęście tylko dzień, dwa i, i znikło wszystko. Femangi trochę widzę przedawkowałem, a ślimaki dalej w najlepsze się rozmnażają. No nic, zobaczymy. Może spróbuję tego Z jeden. Jemu pomogła wtedy, przynajmniej tak twierdził Femanga, a mi nie pomogła. A teraz jemu nie pomogło Z jeden, to może mi pomoże na odwrót Z jeden, no. Bo wcześniej Adamski chwalił się, że jemu Femanga wybiła ślimaki, no ale chyba nie do końca, bo potem mu się, widzę, musiały rozmnożyć, bo ciągle z nimi ma kłopot do tej pory. I starczy na dziś. Dzięki, pozdrawiam. Hej, hej. Do następnego. Chociaż nie wiem, czy coś nagram przez ten telefon, już się tak wkurzyłem, że odechciewa się. Hej.